Dzień dobry, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Dziś zapraszam Was na lumpeksowe zimowe mierzymy. Zimowe, jesienne, wiecie, w każdym bądź razie będzie dużo ciepłych tkanin, e, dużo ładnych tkanin. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, rzeczy kupione bardzo niedawno. Jedna z nich już miała premierę, ale w rzeczywistości, natomiast na YouTubach się nigdy nie pokazywała jeszcze ta rzecz, ani chyba właściwie żadna inna też się nie pokazywała. Więc dziś vlog pełen nowości. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania i żeby nie przedłużać, to pierwsze dwie rzeczy, a właściwie nawet trzy mam już na sobie. I słuchajcie, e, może uda nam się to jakoś oddalić, albo nam się nie uda. Dzisiaj wytargałam duży statyw, także kochani, to może tak od góry. Od góry mam na sobie taki śmieszny sweterek, który, słuchajcie, nie, nie wiem czemu, znaczy właściwie to wiem czemu, który po prostu jest w rozmiarze trzydzieści cztery. Także prawdopodobnie, gdybym ja nosiła rozmiar trzydzieści cztery, to to byłby maksymalny oversize, bo on nadal jest, o, jak widać, luźniutki. Natomiast wiecie, ja aż w takich bardzo dużych swetrach to siebie tak nie do końca lubię, bo to mi wtedy zaburza e, proporcje. Prawdę powiedziawszy, jak kupowałam ten sweter, to nawet nie zwracałam uwagi na rozmiar. Po prostu, wiecie, spojrzałam i wydawało mi się, że będzie dobry i po prostu jest dobry. Rozumiem, że zgodnie z rozmysłem producenta jest na mnie za mały, ale ja do tego, tego do siebie nie przyjmuję. Dla mnie jest jak najbardziej okej. Słuchajcie, nie wiem jaka to jest y, y, rozmiarówka, no, przepraszam, nie wiem jaka to jest nazwa firmy, ponieważ y, firma jest wycięta, metka jest wycięta, jest tylko metka ze składem, skład jest średni, y, bo jest tam i akryl, niestety, i wiskoza, i chyba osiemnaście procent czy osiemnaście procent wełny, także nic nadzwyczajnego, nawet bardziej beznadziejnego. Ale bardzo podobał mi się ten krój, no i to osiemnaście procent wełny i ta wiskoza tak ten skład, wiecie, ratuje. No i kolor mi się bardzo podobał, no i właśnie ten, ten taki dziwny, ni to mały, ni to duży rozmiar. On mi się bardzo podoba. Słuchajcie, do tego swetra i tak to będę nosić. No chyba że będę zakładać do tego delikatną koszulę, ale to jeszcze zobaczę. Zresztą można tak i tak. Natomiast do tego swetra już Wam pokazuję. Mam spodnie.
Mam nadzieję, że je widać. Mam spodnie, które, kochani, są w rozmiarze... Co z tym rozmiarem? Są z marki Tatum. Ja tą markę kocham. Dla mnie ona jest zdecydowanie za droga, żebym kupowała w niej, wiecie, w cenach takich normalnych, regularnych, a że jakoś tak nigdzie nie jest mi po drodze do tego sklepu, bo u nas go nigdzie nie ma, no to na wyprzedaże też nie trafiam, ale za to trafiam na te rzeczy bardzo często w takiej sieci u nas lumpeksowej, która nazywa się C T O, Centrum Taniej Odzieży. Tam jest bardzo dużo polskich rzeczy, więc ja tam właśnie palu-, popaluję, poluję na Tatum. I słuchajcie, to są spodnie w takim pięknym beżu. To jest kolor, który ja mogę nosić tylko od pasa w dół, bo i przy twarzy to wyglądam, jakbym ciężko chora była. Natomiast wiecie, na dole pełna dowolność. I te spodnie, yy, słuchajcie, yy, mają w trzydziestu procentach w składzie wełnę. Przy czym wełna jest delikatna jak mgiełka <clears throat> i spokojnie yy, mogę ją nosić, pomimo tego, że ja nienawidzę wełny. Yy, doceniam jej walory, doceniam jej wygląd, natomiast wełna i ja to się nie paruje w ogóle. To mnie gryzie, jest mi w tym obrzydliwie, ale tutaj ja nie wiem dlaczego, to chyba tak jak z tym swetrem z alpaki, e, tym w te szaro-bordowe pasy. E, ja co prawda, nie wiem, miałam zaćmienie umysłu i zapomniałam, że to jest alpaka, ale Kinia, kochana, e, Kinga z kanału e, Moda Eko Kreatywna, wiecie, nie dotykając, doszła do wniosku, że to jest alpaka i wtedy mnie olśniło, że to faktycznie jest alpaka. Więc wracając do tematu, te spodnie to chyba jak ten sweter z alpaki są tak ultra delikatne, że mi to po prostu nie przeszkadza. Nie przeszkadza mi to, nie gryzie mnie to w żaden sposób. Natomiast nie zaryzykowałabym nie włożenia tego swetra tutaj w te spodnie, ponieważ tutaj ja mam w ogóle na brzuchu taki newralgiczny punkt, w którym wszystko mnie totalnie gryzie, więc ten sweter, który jednak wełny mam chyba mniej, znaczy osiemnaście procent, więc mniej niż te spodnie, jakoś tak mnie w ogóle nie gryzie. Także tak wygląda to razem. Spodnie są na mnie długie, więc y, mam y, założone do nich y, takie moje stare, y, bardzo stare i stare też chyba w produkcji y, szpilki y, z, z New Looka chyba, jeśli dobrze pamiętam. Y, one są bardzo stare, ale ja je bardzo długo już trzymam w szafie i będę je trzymać, ponieważ są w stanie idealnym i są wykonane z naturalnej skóry, w pięknym, czekoladowym, klasycznym kolorze. One tu mają co prawda taką pół centymet-, półcentymetrową platformę. Ja platformy nie lubię, no ale wiecie, Nie będę wyrzucać fantastycznych butów ze skóry tylko dlatego, że mają platformę, a do, do tego, do tego są jeszcze bardzo, ale to bardzo wygodne. Dobra, pokażę Wam jeszcze yy, tutaj, co mam do, włożone w te spodnie. W spodnie mam włożony taki śmieszny paseczek. Yy, to jest jakaś ekoskóra. I wiecie, ja go noszę raz na jakiś czas, bo gdybym nosiła go codziennie, to prawdopodobnie już by tutaj popękał całkiem. Ale ja go noszę ze względu na tą błyskotkę, która tu jest, bo pasek ma złote okucia. No i dodatkowo ma jeszcze tutaj taką, zobaczcie, chodź na to, kochany. Ma do tego taką śmieszną zawieszkę w postaci kluczyka i kłódeczki. Takie cacuszko, które mnie roztkliwia za każdym razem, jak na nie patrzę. Także <clears throat> to jest zestaw numer jeden. Jeśli Wam się podobało, to dajcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło, a ja już Was zapraszam do oglądania następnych rzeczy. Bardzo żałuję, że nie mogę Wam puścić tego dalej, ale wiecie, YouTube by mnie zaraz nakrzyczał. A leci sobie tutaj The Cranberries, Zombie. Niestety tego sobie razem nie posłuchamy, ale trudno. Słuchajcie, to nie déjà vu. Mam już inny sweter, chociaż równie szary jak tamten. Eee, o, dobra, poczekajcie sekundeczkę. Eee, to jest taki bardzo delikatny sweterek. Eee, z marki też nie wiadomo jakiej, ale na pewno nic ciekawego. Ale sweterek był praktycznie nowy i doszłam do wniosku, że na sezon albo dwa jeszcze mi wystarczy, a kosztował złotówkę i bardzo było mi go żal zostawić w sklepie, bo on ma wszystko to, co ja lubię. Czyli ma warkocze, jest szary, jest ultra delikatny i ma mały, <laughs> małą zawartość wełny, bo też kurczę, jakoś tak się dzisiaj uparło, też osiemnaście procent wełny ten sweter ma. A to jest taka ilość wełny, którą ja toleruję. No, to tak już Wam kiedyś mówiłam i powtarzam. Wełna i ja to nie para. Do e, tego swetra mam spódnicę z Reserved, e, też lumpeksową oczywiście. E, spódnica jest bardzo fajna, ma wysoki stan, e, a najfajniejsza ta spódnica, słuchajcie, jest z tyłu. Spódnica ma e, z tyłu zasuwak i to jest nie fejkowy zasuwak, tylko to jest prawdziwy zasuwak. I słuchajcie, trzeba być ostro uważnym, żeby sobie jej nie rozpiąć, to znaczy wiecie, sam się nie rozepnie. A taki żart oczywiście, że ktoś Wam ją <laughs> może z tyłu rozsunąć, ponieważ ona rozsuwa się od góry do dołu i Wiecie, rozchodzi się ten zamek na dole, także należy uważać, co by nie stracić spódnicy w trakcie dnia. Nie wolno się za bardzo do nikogo w trakcie dnia przytulać. Tak. A do tego mam buty, które co prawda były kupione nowe, ale kosztowały, przysięgam, siedem, siedemnaście złotych. To są buty, które ja wylicytowałam od złotówki w jakimś outlecie na Allegro. I tak jak mówię, kosztowały mnie siedemnaście złotych. To buty są z marki Naked. To są buty, których nie kupicie w lumpeksie, no chyba że ktoś odda nowe. Jeśli chodzi o używane, nie kupicie praktycznie e, takich, jeżeli lubicie takie buty, skarpety, to w świetnym stanie, a praktycznie w idealnym stanie to nie ma szans, bo ta satyna zwykle jest już znoszona, zbrudzona, więc e, ja dlatego zdecydowałam się na zakup nowej, ponieważ ja po prostu te buty uwielbiam. Czekajcie, bo mi to stół wchodzi w kadr zupełnie niepotrzebnie, stolik właściwie. I tak kawałek wchodzi, no ale trudno. <clears throat> Także tak prezentuje się całość. Te buty według mnie tutaj są bardzo ważne, bo ten kolor spódnicy się tak fajnie powtarza, tworzy jakąś całość, a to mnie bardzo cieszy. Także kochani, kolorystycznie zestaw numer dwa dość ognisty, szczególnie jeśli chodzi o dół. <laughs> Ale ja bardzo lubię takie przełamywanie, wiecie, grzecznie i spokojnie na dole, wtedy na górze, znaczy odwrotnie, grzecznie i spokojnie w tym wypadku na górze, na dole musi się coś dziać, bo byłoby nudno. A w tym przypadku ta czerwona spódnica plus czerwone buty to już wydaje mi się, że całkiem sporo się dzieje i moja dusza śpiewa. To zestaw numer dwa. Zapraszam na trójeczkę. Dzisiaj czerwień i szarość nam królują. To przypadek. Chociaż będzie też jedna, dwie rzeczy w innych kolorach, ale jakoś tak czerwone dzisiaj górą. I słuchajcie, to nie jest zestaw, to jest całość. Trójeczka dzisiaj to jest sukienka. Jest to sukienka z marki H i M. Sukienka dzianinowa, sweterkowa, cudownie miękka. To jest połączenie bawełny, wiskozy i odrobiny wełny. Także jak dla mnie idealny skład. Naprawdę idealny. Już Wam pokazuję, jak wygląda to w całości. <clears throat> No jeszcze nie zobaczycie w całości, bo nie widzicie butów. Także mi... O, pewnie gdzieś tak. Dobra. Więc sukienka to jest taka dzianinowa tuba z takim dużym kołnierzem szalowym.
I no jest absolutnie niestety przylegająca, znaczy no niestety, jest absolutnie przylegająca. Ja lubię takie rzeczy, pod warunkiem, że wiecie, tu mam luz, nie są one jakieś opięte specjalnie. To jest rozmiar S, więc ona jest właśnie taka, jaka powinna być, nie za szeroka, nie za wąska. I do tego mam moje ukochane z ostatniego mierzymy muszkieterki, te z, z naturalnego zamszu, więc tak jak mówiłam, góra <laughs> czerwono-biała i szarość na dole, także no mówię, dzisiaj szary i czerwony sponsorują ten odcinek Mierzymy. Kolor wydaje mi się być do mnie pasujący. Wahałam się, czy on nie jest za bardzo pomidorowy, ale to musicie już y, same, sami stwierdzić, czy to pasuje do mnie, czy nie pasuje. Mnie się wydaje, że, y, że ten kolor jest ok, ale jeśli macie jakieś zastrzeżenia i widzicie to nieco inaczej, to dajcie znać, bo wiecie, ja, ja jestem w tej sukience zakochana i mogę być ślepa na nią patrząc przez moją miłosną nutę, więc <laughs> jak chcecie wylać mi kubeł zimnej wody na głowę, to zapraszam. Krytykę przyjmę na pierś. Mnie się wydaje, że jest ok, ale jeśli tak mówię, macie inne zdanie, to dajcie znać. Sukienka y, jest bardzo lekka, pomimo tego, że dzianinowa, jest cieplusieńka, bardzo milutka i no niestety nie da się tego szala rozłożyć, wiecie, tak na ramiona, no ale nie można mieć wszystkiego. Ja i tak jestem bardzo zadowolona z kroju, a mówię, jeśli kwestia koloru, to no to wypowiedzcie się, bo e, według mnie jest ok. Się oddalę, kurczę, bo wlazłam twarzą w ekran. Wydaje mi się, że jest ok. Dajcie znać, co myślicie, a ja się już przebieram w kolejne rzeczy. Zestaw numer cztery, to znaczy właściwie propozycja numer cztery, to jest spódniczka i e, taki golfik. Tego jeszcze nie widzieliście, e, chociaż taki kolor już na którymś vlogu się przewijał, ale ten jest nieco inny, jeszcze bardziej chłodny. A wiecie, że ja szukam tych chłodniaków z uporem maniaka, więc yy, znalazłam następny, więc go wzięłam. I to jest sweterek yy, z marki Jane Norman. Jeśli tak, Jane Norman. I to jest coś takiego właśnie prążkowanego, zobaczcie. I tutaj prążki u góry są e, takie ściśle, ściś, ściślejsze, <laughs> drobniejsze, natomiast tutaj na dole jest tak jak gdyby, wiecie, jak ktoś tak e, jest na wieszaku rozwieszany, tak wygląda, jakby się gorset odcinał o, od tego sweterka. On jest dosyć długi, dla mnie zdecydowanie za długi, więc ja go wkładam w spód, w spódniczkę. A na dole spódniczka to jest gwiazda moja dzisiejsza, ja ją po prostu kocham. To jest spódnica z brytyjskiej marki Ness i jest wykonana w stu procentach z wełny. I zobaczcie, tutaj na tej spódniczce jest kratka, Której jednym z kolorów jest właśnie zielony, taki yy, bardziej no turkusowy niż <laughs> zielony, ale on mi się tak zgrywa tutaj z tym swetrem tonacyjnie. <clears throat> A żeby jeszcze bardziej się wszystko zgrywało, to zobaczcie, mam tutaj taką torebeczkę, która kiedyś już wystąpiła we vlogu, natomiast no teraz wydaje mi się, że pasuje idealnie. To jest takie maleństwo, taka kopertóweczka gdzieś wyciągnięta chyba za złotówkę właśnie. Rzadko ją noszę, natomiast wydaje mi się, że do tego zestawu pasuje idealnie. Buty zostawiłam te same, wiecie, bo nic innego takiego pa- pasującego w danym momencie kolorystycznie nie mam poza czarnymi butami, a czarne, wiecie, to tak już oklepane, więc wolę te szaruchy. Także cały zestaw jest cieplusieńki, bo to jest wiskoza sto procent, yy, znaczy wiskoza z elastanem, więc bardzo ładnie się układa. E, torebka jest ze skóry ekologicznej, ale jest naprawdę w idealnym stanie, nie ma żadnego drapnięcia nawet. Mieści mi się tu wszystko, co potrzebuję na takie, wiecie, krótkie wyjście, czyli telefon, klucze, e, lusterko, pomadka. Także wszystkie takie, wiecie, e, potrzeby kobiety wychodzącej z mężem na lody, tudzież na kawę spełnia. Także kochani, spódniczka N E S w pięknym fioletowym odcieniu. Do tego właśnie ta morska zieleń, czy tam, no nie wiem jak, bo to jest, to nie jest butelkowa zieleń, to jest takie chłodne, tu dużo niebieskiego podtonu jest, więc no to takie chłodno-zielono-niebieskie coś. W każdym bądź razie coś, co mnie się podoba. Mam nadzieję, że Wam również. I za chwilę będziemy mieli chyba przedostatnią odsłonę, także zapraszam. Zestaw przedostatni to jest również taki zestaw, który ma dzianinkę u góry i wełenkę na dole. Mówiłam, będzie dzisiaj jesiennie, zimowo, cieplutko i milutko. I słuchajcie, u góry to jest sweterek w cudownym kolorze, który ja po prostu ubóstwiam, kocham. To jest taki liliowo-fioletowy kolor, zobaczcie. No, moja skóra go kocha, no nic na to nie poradzę. Dzięki Bogu to, co kocha moja <laughs> skóra, podoba się również mnie. Także yy, tak to wygląda. I wiecie co? Ten sweter ma jeszcze jedną yy, zaletę. Poza tym, że jest milusieńki, cieplusieńki i no jest po prostu na pewno sztuczny niestety, chociaż yy, zachowuje się bardzo ładnie w praniu i, i w ogóle tak naprawdę no jest y, bardzo komfortowy w noszeniu i chyba grzeje, więc być może to też jest jakaś tam wełna, chociaż w jakimś procencie, nie wiem.
Ale największą zaletą tego swetra poza kolorem, bo to kolor głównie dla mnie gra, to jest to, że on jest robiony przez kogoś na drutach. To jest ręczna robota, tak samo jak ten sweter z alpaki. Jest to coś, kto ktoś własnymi rączkami wydziergał i to mnie zachwyca niepomiernie, dlatego nie mogłam tego nie kupić. Ja musiałam to kupić, to musiało być moje, musiałam to uratować, ocalić od przemielenia. No musiałam, musiałam, po prostu musiałam. A do tego sweterka mamy spódniczkę. Mm. Nie wiem, tak wiecie co, to tak bardziej, kurczę, inaczej wygląda w podglądzie. W rzeczywistości to jest wściekły róż. Wściekły róż, który się fajnie komponuje właśnie z tym swetrem. I to jest bardzo stara spódnica z marki Next, która jest zrobiona w stu procentach z wełny, tak jak ta spódnica z N E S. I zapomniałam Wam powiedzieć, e, takie spódnice wełniane bardzo się ze mną parują, a to dlatego, że są w całości na podszewce. I tu jest nie byle jaka podszewka, bo tu jest podszewka z acetatu i na tamtej, y, mm, z N E S też jest podszewka z acetatu. Tutaj zobaczcie, ona ma jeszcze taki myk. Tutaj jest, y, y, obrębiona aksamitną lamówką. No to jest po prostu dbałość o szczegóły, którą mi się lubią najbardziej, mi się podoba najbardziej. Tak wygląda całość. No nie jest to, wiecie, ultra krótka spódniczka, która robi nam długą nogę, no ale niestety, wiecie, zimą też potrzebne jest czasami coś dłuższego, prawda? Chociaż mój mąż powiedziałby, że nie jest potrzebne nic długiego, nadal jest potrzebne tylko coś krótkiego, ale wiecie, nie zawsze chadzamy z mężem. Czasami też chadzamy same i wtedy dłuższa spódniczka jest jak najbardziej potrzebna, prawda? No ale tam spódniczka jak spódniczka, ale ten dziergany sweterek. Mm, miodzio, miodzio dla mnie. Dziewczynki, przebieram się, żeby pokazać Wam ostatnią rzecz, bo właściwie to będzie zestaw, jako że rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest bluzka, a właściwie body. No ale wiecie, w samym body nie wystąpię, więc coś muszę dać na dół, także do zobaczenia za chwileczkę. No i ostatnia rzecz to jest to oto body. Wiecie, takich bluzeczek to ja mam chyba z dwie sztuki. To jest akurat biało-czarne paseczki. Mam też w biało-granatowe, ale one wszystkie są takie, wiecie, kuse, że jak się tylko lekko nachylę, to wiecie, wszystko mi ze spodni wychodzi albo nawet nie dosięga do spodni i dlatego jak zobaczyłam to body, to mówię, Biorę, biorę w ciemno. I wiecie, nawet nie spojrzałam na rozmiar i bardzo dobrze, że nie spojrzałam, bo <laughs> na metce jest rozmiar, słuchajcie, czterdzieści dwa. No, ja gratuluję, jak się ktoś zmieści w czterdzieści dwa w rozmiarze. Gratuluję temu w rozmiarze czterdzieści dwa, kto zmieści się w to body. Tu jest tak mało materiału, że no, ja noszę rozmiar trzydzieści sześć. Więc jak to czterdzieści dwa ktoś tu upchnie, to znaczy, że ma duże zdolności. W każdym bądź razie rozmiar nie jest istotny, istotne jest to body. Wiecie, to jest zwykła bluzeczka w paseczki. Taka moja, wiecie, inspiracja brzegiem Sekwany, nie? <laughs> Bo tutaj taka bluzeczka, czerwona szmineczka i do tego mam co? Do tego mam dżinsy. I tak sobie pomyślałam, że już jak inspiracja francuskimi ulicami, to nie może być rurek, ponieważ z tego, co mi wiadomo, oczywiście obiegowa opinia głosi o tym, że francuski rurek nie noszą, że noszą proste spodnie i to właśnie są y, spodnie z wyższym stanem, znaczy ze średnim, bo to do wysokiego to jeszcze mu brakuje, aczkolwiek jest napisane high waist. Nie wiem, gdzie tu jest high waist, ale niech będzie. Ja jestem mała, to to może być high waist, natomiast jak ktoś jest troszkę wyższy, to na pewno są na niego krótkie w stanie. Spodnie ja u dołu zawinęłam sobie i mam też założone do nich czerwone buciki z aksamitu. I to jest akurat wyjątek potwierdzający regułę, że butów z aksamitu nie da się kupić w dobrym stanie w lumpie, bo ja je kupiłam nowe z pudełkiem. <laughs> To są, słuchajcie, buty z Mango. Ja może Wam zrobię zbliżenie na te buty. O, one są stare w moim domu, znaczy w mojej szafie. To <clears throat> są buty, które ja noszę już chyba drugi rok, ale jako że były kupione całkiem nowe, to one nadal są całkiem nowe. I to są buty takie, wiecie, cicho biegi, biegi do biegania, bo tu jest chyba pięciocentymetrowy e, obcas, więc idealny do biegania. Także całość tak się prezentuje właśnie, kurczę, nie widać. Fajnie z tymi butami, bo one, mówię, właśnie tak podkręcają tą całą stylizację. Białe, granat, czerwony but. Do tego czerwone usta. Nie wiem, jak moje usta dzisiaj przeżyją te zmiany szminek do każdej kreacji. <laughs> Ale mam dzisiaj czas, więc się bawię. A co tam? Dobra, skarby, to jest ostatnia propozycja. Propozycja pod tytułem nie patrzcie na rozmiary, tylko patrzcie na to, co widzicie, bo kiedyś opowiadała mi znajoma, której mama pracowała we Włocławku w szwalni i opowiadała właśnie, jak w Jak wszywa się metki w szwalniach. Jeżeli idzie rozmiar, zakładajmy trzydzieści osiem, a skończą się metki w rozmiarze trzydzieści osiem, a są metki z rozmiarem czterdzieści, to wszywa się czterdziestkę. A co tam, hulaj dusza, piekła nie ma. Także nie przejmujemy się rozmiarami. Wybieramy to, co jest piękne, dla nas piękne, co daje nam poczucie, e, że jest nam milej na duszy, jak to zakładamy. I to wszystko. Takie moje przesłanie na dzisiaj. Oglądajcie się w lustrze, a nie sprawdzajcie metek z rozmiarem. Do zobaczenia, moje drogie i moi drodzy. Do następnego razu. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!